Storm clouds gather over Europe. Mistrust and rivalries between realms threaten to break and flood the world in a tide of total war.
Witam Was w pierwszym odcinku nowej serii zatytułowanej Zagrajmy w Medieval dwa Total War. Medieval jest to gra typowo strategiczna, w której wcielamy się w dowódcę danej frakcji. Jak sama nazwa wskazuje, gra jest osadzona w czasach średniowiecznych. Do wyboru mamy kilka trybów gry, takich jak wielka kampania, własna bitwa, szybka bitwa oraz bitwa historyczna. We własnej bitwie możemy wybrać swoje własne dowolne opcje, takie jak mapę, typ gry, porę roku, porę dnia, czy na przykład tam poziom, trudność. Możemy oczywiście też wybrać państwo, w którym chcemy grać oraz jednostki. W szybkiej bitwie komputer wylosuje nam podane wcześniej opcje, czyli mapę, frakcje oraz jednost-, oraz jednostki. Oraz ciekawym dodatkiem jest bitwa historyczna, w której możemy rozegrać na przykład bitwę pod Grunwaldem. Oczywiście wszystkie jednostki są odwzorowane, ilość ich też jest proporcjonalna.
Nas oczywiście będzie interesowała wielka kampania. Po zainstalowaniu gry każdy ma dostępnych pięć państw: Anglię, Francję, Cesarstwo Niemieckie, Hiszpanię oraz Wenecję. My będziemy grać Anglią. Każde państwo ma swoje mocne i słabe strony. U nas mocnymi stronami będzie, będą świetni łucznicy oraz piechota. Słabymi za to będzie mało różnorodna konnica, co nie znaczy, że będzie słaba, po prostu będzie mało tych jednostek. W, w grze występuje ogólnie dwadzieścia dwie frakcje. Prawie każdą możemy grać, ale nie wszystkimi. Możemy wybrać również długość kampanii. Jest długa oraz krótka. My będziemy grać długą. Mamy utrzymać czterdzieści pięć regionów, w tym Jerozolimę. Oczywiście chodzi tutaj o to, że wszystkie państwa chrześcijańskie mają utrzymać tyle regionów, i oczywiście Jerozolimę. My jakoś specjalnie nie będziemy się nastawiać, żeby wykonać yy, te założenia. Będziemy raczej dążyć do tego, żeby zdobyć jak największe ilości terenów w całej Europie, na Wyspach Brytyjskich również. Możemy ustawić stopień pomocy, trudność kampanii, trudność bitwy oraz zarządzanie miastami, czy chcemy pokazywać ruchy komputera oraz brak limitu czasu bitwy. Myślę, że możemy zaczynać.
With the Norman conquest and a crowned king came the dawning of a new era for England. Nobles ordered the construction of mighty castles to fortify the realm. To rule this land is a birthright, but to control it requires the courage and skill few possess. It is a kingdom beset by enemies. The Scots press at its borders, the Vikings to the north, and the French separated by a mere channel of water. All of the country exists in a state of war, as even the common are called upon for duty. In these times of total war, it rests on the shoulders of those who lead to ensure the kingdom does not fall into ruin.
Ok, na początku mamy swoje własne trzy prowincje. Oczywiście stolicą jest Londyn. Tutaj też pewnie będzie znajdował się przywódca frakcji, król William Zdobywca. Mam tutaj przedstawione jego umiejętności w dowodzeniu. Oczywiście postrach, autorytet i pobożność, jego cechy. W każdym zamku, czy tam cytadeli, miasteczku możemy tworzyć określone budynki, takie jak porty, czy tam farmy, kościoły, katedry i tak dalej, drogi. Możemy oczywiście też podbijać inne osady. Niektóre są rebelianckie, takie jak na przykład York lub tutaj Rennes, Brugia. Oczywiście możemy też podbijać y, miasta innych państw. Żeby to zrobić, musimy y, zrobić swoją własną armię, którą możemy rekrutować w swoich zamkach. Możemy też oczywiście robić flotę, ale niestety na morzu nie możemy toczyć własnych bitw, znaczy nie możemy ich grać po prostu. Okay. Więc naszym celem na początku będzie raczej zdobycie tutaj Wysp Brytyjskich. Ze Szkocją może być trochę ciężko, ale raczej damy radę. W tej sakiewce wyświetli nam się stan naszych finansów. Na początku gry mamy dziesięć tysięcy florenów, czyli waluty, yy, która występuje w Medievalu. Pod tą klepsydrą jest napisana tura, która jest aktualnie rozgrywana. Klikając na yy, dany herb, otworzy nam się przegląd frakcji. Oczywiście miasto stołeczne, przywódca frakcji, największy generał, ilość generałów, ilość miast, ilość zamków, kontrolowanych obszarów i tak dalej oczywiście. Możemy sobie wybrać auto automatyczne zarządzanie wszystkim, czyli po prostu komputer będzie nam sam budował, sam ustawiał podatki, sam będzie rekrutował. My będziemy po prostu tylko uczestniczyć w bitwach. Raczej nas to nie będzie interesowało. Oczywiście możemy też zarządzać podatkami, żeby komputer sam dostosowywał zadowolenie ludzi do aktualnych podatków.
Tutaj mamy dyplomację. Każde państwo może zawrzeć ze sobą sojusz lub podpisać prawa handlowe. Może jedno państwo do drugiego być wasalem, czyli powinno, po-, będzie podporządkowane. Każde państwo, jak widzicie, na początku ma za wrogów rebeliantów, a za sprzymierzeńców i wasali nie ma nikogo. Żeby podpisać jakiś tam pakt czy sojusz, musimy wysłać do danego państwa dyplomatę lub księżniczkę. Najlepiej na mapie rozstawić sobie kilku takich, ale to w późniejszym, w późniejszych częściach gry. Jest też papież, który niewątpliwie jest jedną z ważniejszych postaci w tej grze. Mamy tutaj przedstawione ilość, stanowisko papieża do danej, do wszystkich frakcji. Przez Cesarstwo Niemieckie startuje z trochę słabszą pozycją, a tak to reszta wszyscy mają porówno. Oczywiście czasem papież będzie umierał, a my będziemy mogli głosować na innego papieża, następnego, który ma zająć jego miejsce. Jeśli będzie to papież z naszego państwa, na pewno da nam to jakieś korzyści. Papież może ogłosić również krucjatę. My możemy również go o to poprosić, klikając ten przycisk i wybierając dane miasto. Widzimy, że większość tych miast jest pod panowaniem rebeliantów. Na dole też znajdują się różne takie przyciski jak seminarium kardynalskie, czyli wyświetlą nam się y, kardynałowie, y, jacy będą na przykład brać udział w wyboru na papieża. Mamy też inne opcje, takie na przykład drzewo genealogiczne. Wyświetlają nam się tutaj wszyscy nasi generałowie, księżniczki, dzieci i tak dalej. Okej, może zacznijmy grę. Na początku budujemy sobie drogi w każdej osadzie, żeby troszkę szybciej nam się poruszały wojska. A tutaj sobie zbudujemy farmy. Niestety w Londynie nie możemy rekrutować na razie, ale możemy w Nottingham. Tak jak już mówiłem, będziemy próbowali podbić York. Myślę, że sobie zrobimy maksymalną ilość na początek i wślemy swojego przywódcę frakcji do Nottingham.
Jeśli dane, dana grupa wojska będzie podświetlona na niebiesko, to jak tutaj piszę, te, ta, ta armia będzie yy, darmowa w utrzymaniu, jeśli będzie po prostu przebywała w zamku. Tutaj będą nam się również pojawiały misje aktualne. Na razie nie mamy żadnej, ale mogą być to takie misje, żeby na przykład zablokować na określoną ilość tur jakiś port lub podbić jakieś rebelianckie miasteczko i tak dalej. Okay, myślę, że z wprowadzenia tyle wystarczy. Połączymy sobie te floty dwie swoje.
Ships ready, Combining naval forces.
No i myślę, że na początek tyle wystarczy. Jeśli już wykonaliśmy wszystko, co sobie zaplanowaliśmy w danej rundzie, klikamy po prostu zakończ turę i automatycznie nam się przewija czas.
I bring word from France, noble lord.
O. Francja nam zaproponowała prawa handlowe. Myślę, że wysuniemy kontrofertę i zaznaczymy sobie jeszcze legendy mapy. Czyli po prostu będziemy wiedzieć, gdzie oni mają swoje osady i będziemy widzieć też dookoła, wszystko dookoła tych osad. Możemy tu też wybrać sojusz, żeby również zaatakuj jakąś frakcję daną, dokonaj pojedynczej wpłaty, daj dzielnicę, regularny trybut, czyli będą, będą nam płacić przez określoną ilość tur, określoną ilość florenów, wydać dziedzica frakcji za księżniczkę oraz jeśli, żeby wyrazili zgodę, a jeśli się sprzeciwią, to zaatakujemy.
You enjoy holding Madame to ransom like this, don't you?
Zaakceptowali, ledwie, ale zaakceptowali. No i okej, wszystko poszło po naszej myśli.
Adieu, noble seigneur.
Jak widać, teraz nam się odkryło państw, y, osady francuskie.
Au revoir.
Jeśli y, będą y, pokazywane ruchy komputera, to możemy kliknąć lewym przyciskiem myszy na ekran i wtedy wszystko się przewinie.
Odpowiedni książę. Zaproponowali nam nowego generała. Myślę, że przyda nam się kolejny, więc akceptujemy. Tak jak mówiłem, nowa misja. Mamy zająć York, czyli tą zbuntowaną osadę, która znajduje się tutaj, po tej stronie. Jako nagrodę otrzymasz kilka oddziałów wojsk, jednych z najlepszych, jakie są obecnie dostępne. Okej, za chwilę ją zajmiemy. Aha, mamy na to jeszcze piętnaście tur. Co każdą turę będzie nam się wyświetlała raport końca tury. Będą nam się tutaj przydatne takie rzeczy pojawiały, kto jest obecnie największym mocarstwem, kto ma najwięcej finansów, populacji, czyli ludzi, kto ma największą armię i tak dalej. Również będzie nam się wyświetlał raport budowy, czyli co skończyło się budowa-, budować w danej osadzie. Nam się skończyły drogi, które wcześniej ustaliliśmy do budowania. I tak samo raport rekrutacji będzie się wyświetlał. Ktoś się tutaj pobrał i dlatego nam wyskoczył, że nowy generał, czy zaakceptować. Jeśli byśmy nie zaakceptowali, to to by nie wyskoczyło, tych ceremonii ślubnych by nie było. Okej, okay. Tutaj nam się pojawił ten członek rodziny. Dowodzenie nie ma zbyt dużego, ale jeśli będzie wygrywał bitwy, to na pewno mu się to zwiększy. Okej, to już możemy chyba wyłączyć. Pamiętajmy też, że jeśli w danym mieście przebywa generał, to automatycznie porządek publiczny wzrasta. Przez porządek publiczny możemy zmniejszać i zwiększać podatki. Oczywiście jeśli zwiększymy, to dochody tego miasta zostaną zwiększone, a jeśli zmniejszymy, to zmniejszone po prostu. Mamy porządek publiczny plus sto czterdzieści procent, więc możemy dać najwyższe podatki. Przyrost ludności na turę to jest dwa procent. Jeśli porządek publiczny spadnie poniżej stu procent, to mogą, może wszcząć się bunt. Jeśli nasza armia zostanie pokonana przez osadników, czyli mieszkańców miasta, po prostu to miasto stanie się osadą rebeliancką. Okay. <clears throat>
Yes.
Tutaj widzimy też, że mamy tu jakąś armię.
Orders.
Jeszcze tutaj jest dziedzic frakcji. Ma tu kilku chłopskich łuczników, ochotnik, ochotniczych oszczepników. Nie są to jakieś bardzo dobre jednostki.
Your will, sire. Orders.
Wyślemy go może do Londynu.
Splitting our forces, sire.
A przywódcę frakcji do tej armii tutaj damy razem z konnicą.
An order. My lord. Your will, sire.
Zauważymy też, że jeśli yy, damy
Orders.
jednostka, która porusza się piechotą, czy po prostu idzie, obszar, który możemy przejść, się zmniejsza. Powoduje to to, że po prostu konnica może dalej zajść, szybciej po prostu idzie. Jeśli mamy też wybudowane najlepsze drogi, to, to zwiększa nam to możliwość trasy, jaką możemy przejść w danej turze.
Sire. We're combining into a huge force, sire. My king.
Mamy już tu troszkę tej armii. Tutaj też mamy szpiega,
An order.
Where to, sire?
którego możemy wysłać do tej osady.
Yes.
Wtedy dowiemy się, ilu mają, ile, jaką mają armię.
Gathering intelligence.
No jak widać, nie jest to jakaś zdumiewająca armia. Tutaj nam też się wyświetla y, stos, y, religie, które panują w danej osadzie. Jak widać, katolicyzm ma dziewięćdziesiąt procent, pogaństwo pięć procent i heretycy też pięć procent. Jeśli zajmiemy tą osadę, to raczej ludzie będą do nas pozytywnie nastawieni. Ta osada może też się utrzymać przez dwie tury, co oznacza, że nie będziemy jej musieli atakować. Po prostu zabraknie im jedzenia, tak to jest tu wyrażone. Jeśli przeprowadzimy oblężenie, to będzie pisać,
They'll wish they'd never been born, sire.
że osada może się utrzymać dwie tury.
Yes. We shall slaughter them, my lord.
Tutaj też istnieje dwadzieścia cztery procent szans, że szpiedzy zdołają otworzyć bramy, gdy zaatakuje. Po prostu przejmiemy im ten budynek. Ok, wybudujemy sobie następne budynki, żeby nie stracić tury. Niestety tutaj nie możemy manewrować podatkami. Ok, może zbudujmy sobie coś, co będzie nam przydatne. Farmy, myślę. Tutaj możemy zbudować dom publiczny. On nam zwiększy premię do porządku publicznego. Ale na razie jeszcze budują się farmy, więc możemy dać do następnej kolejki po prostu. A tutaj również budujemy farmę. Tu jest jeszcze napisane przy tej klepsydrze, co możemy, ile tur będzie budowało się dany budynek.
Zrobimy sobie tutaj dyplomatę. Myślimy go za chwilę. Tutaj w stronę Europy Środkowej oczywiście. I zachodniej. Okej. Myślę, że na tym skończymy ten pierwszy odcinek. Zapraszam na kolejne. Na pewno będzie ich dużo. Do zobaczenia.